No trzeba nagrać się. Dawno nie miałem leszczyka. Cyk. Już się pali. Pokażę wam, czym nęcę. Są takie ziarna kupione w sklepie ogrodniczym. Napisane jest dla wędkarza pięć kilo dwadzieścia pięć złotych chyba. No i do tego dosypuję jeszcze pszenicę. Tylko że tutaj pszenica mi się rozgotowała bardzo, więc dla drobnicy też trochę żarcia jest. Siema, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj bardzo późna godzina, bo po ósmej dopiero byłem na rybach, ale jakieś rybki udało się złowić. W filmie zobaczycie, jakie to były ryby. I co? Dzięki wielkie za wszystkie komentarze oraz subskrypcje i trzymajcie się ciepło. Cześć! I do tego kastera. Tak to będzie wyglądało. Jest drobnica. Ciągnie za robala na bank. Siedzi coś, no ale niedużego. Coś teraz. Coś teraz, coś tam się ruszyło. Wzdręga. Ładna. No dobra. Te wzdręgi ratują zawsze mi dzień. Do wody, koleżanko. Fajna ryba. O kurde, wzdręga. Tylko żeby nie stracić. Ole, to jest, to jest rekordowa wzdręga. To jest rekordowa wzdręga. O kurde. Ja pi... Dopiero połowę holu wam nagrałem. Kurde, nie wierzę. Patrzcie. Masakra. Piękna wzdręga. Piękna trzydziestopięciocentymetrowa wzdręga. Nie wiem, jak ją trzymać nawet.
trzydziestopięciocentymetrowa wzdręga wraca do wody. Mój rekord. Uciekaj, przyprowadź większe. Jak tutaj pływają takie wzdręgi, to to co ja sypię, to jest kropla w morzu potrzeb. Taki pakunek leci. Ile to trwało? pięć minut. I tak wygląda. Zarąbiście pachnie. Niech się zaparzy. Sobie zrobimy tak. Przykryjemy. Niech się parzy. Zobaczcie, jaki kubek. <laughs> To jest pół litra kawy. Narzeczona robi wczoraj babeczki. Dziękuję. O. Czego chcieć więcej? Złowić karasia. Albo lina. Tu prawdopodobnie nie ma karasi. Tych złotych ani srebrnych. Tutaj ludziom pomyliły się karasie ze wzdręgami. Bo naprawdę wzdręgi tutaj są ogromne. Dzisiaj sam złowiłem trzydzieści pięć. Przepyszna babeczka. O, ptaszek ugina trzcinkę. Branie. Zrypałem. Czy tutaj śmignę sobie z ultralightem. I zobaczymy, co mi się uda połowić na sztuczne przynęty. O, branie, piękne branie. Wzdręga. A, wyczepiła się. To mogła być płoć.
Ryba jest. Ale dziwne. Nie było w ogóle brania. No ale jest. I to piękna wzdręga. Patrzcie. To może było branie, tylko że ja nie przypuszczałem, że to może być branie. Pięknie zapięta, za dolną... Ała! Koleżanko, bo, bo się pogniewamy. To taka waleczna? Ej, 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 ej. Patrzcie. Patrzcie, France. Ej, dobra. Dobra, już jesteś wypięta. Uciekaj. Branie, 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 branie. I to jest duża ryba. Kolejna piękna wzdręga. To są medalowe wzdręgi. Piękna, kolejna. Kurde, no cudowna. Ta jest trochę węższa, bo tamta była bardzo szeroka. Czekaj, czekaj, koleżanko. Muszę cię wypiąć. O. Piękna. Uciekaj. Ręka każdego wędkarza w tym momencie jest. Idzie powoli. Powolutku, wynurza, zanurza. Siedzi. I siedzi, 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 siedzi. Oj, oj, oj. Coś się bawi. Bardzo delikatnie, ale bawi się. Jest. Idzie powoli. Powolutku, wynurza, zanurza. Siedzi. I siedzi, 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 siedzi. Oj, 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 oj. Tylko chodź tu, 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 tu. Karpik mały. Co ty, wariacie? Co ty tu robisz w ogóle? Nie śmigaj. No, styrany trochę jesteś, co? Siedzi ryba. Spora.
Leszcz. O, pierwszy odjazd był spoko, a później Pff. Ostatnia ryba. Z dna. Ładnie zapięty. No chodź kolego, chodź, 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 chodź. Zmykaj sobie. No trzeba nagrać cię. Dawno nie miałem leszczyka. Tak mi się udało wypuścić go. Poszedł. Ja pierdzielę.